Pam, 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 pam.
Pleciuga plecie w necie!
Hej!
Cześć!
Tu Marta Witamy Was bardzo serdecznie w czwartym odcinku Alfabetu Teatralnego,
i Maja. który jest częścią cyklu
Pleciuga plecie w necie! Pom, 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 pom!
Bohaterkami dzisiejszego odcinka będą litery K,
J, L.
A co kryje się pod każdą z nich?
Zaraz się przekonacie. Zaczynamy?
Zaczynamy!
Zaczynamy od litery J. To właśnie pod J ukrywa się nazwa najwspanialszej lalki na świecie. Mówię tu oczywiście o Jawajce.
O nie, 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 przepraszam bardzo. Najwspanialsza lalka na świecie kryje się pod literką K. I jest nią kukła.
Kukła? Przepraszam cię bardzo, ale najwspanialszą lalką na świecie jest Jawajka.
Kukła.
Jawajka.
Kukła.
Jawajka.
Kukła.
Jawajka.
Kukła.
Jawajka.
Kukła.
Jawajka, to co? Bitwa?
Bitwa na taniec!
Na argumenty! Dzień dobry, dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie na najprawdziwszej teatralnej bitwie, podczas której Marta udowodni wyższość Jawajki nad kukłą, a Majka wyższość kukły nad Jawajką. Runda pierwsza.
Kukła to lalka sztywno osadzona na kiju, którą animuje się najczęściej zza parawanu i wtedy aktor-animator jest całkowicie niewidoczny. Cała trudność w animacji tej lalki polega na tym, że tylko przy pomocy tego jednego kija musimy stworzyć taki ruch, jakby ta postać naprawdę żyła. Zobaczcie, i tak na przykład ta la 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 la. Be, be, be. Runda druga!
Jak już mówiłam, jawajka to najwspanialsza lalka na świecie. Jest to lalka poetycka, można nią przekazać bardzo dużo uczuć. A jak animujemy jawajkę? Zobaczcie, tutaj do jej głowy jest przyczepiony taki kołek. On nazywa się gabit. Ja swoją rękę układam w taką kołyskę. I moja jawajka żyje. Potrafi patrzeć w prawą albo w lewą stronę, a do swoich rąk ma dołączone takie druty, które nazywają się czempuryty. Jawajka to najwspanialsza i jednocześnie jedna z najtrudniejszych technik lalkowych.
Runda trzecia!
Maja, <clears throat> a czy kukła potrafi spojrzeć w prawą albo w lewą stronę?
Oczywiście, że potrafi.
<laughs> Nie, nie, no oczywiście, moja droga, że nie potrafi, bo ty ruszasz się całym ciałem, a nie tylko głową. A ja pytam się o głowę.
Są takie kukły, które ruszają samą głową.
No tak. <laughs> No dobrze, a czy kukła potrafi ruszać rękoma?
Jeśli jest do tego przystosowana, to oczywiście, że tak.
No dobrze, a czy kukła potrafi zrobić tak?
Być może nie potrafi, ale na pewno ma dużo ładniejszą sukienkę od twojej jawajki.
Tak? Tak uważasz?
Tak uważam.
Że ma ładniejszą?
Oczywiście, że tak.
A co powiesz na to? Huh? No? Słuchaj, ja zdecydowanie uważam, że jawajka jest fajniejszą i lepszą lalką od kukły.
Kukła jest zawsze najlepsza i kukła zawsze wygra.
Nie, to jest nieprawda. Przede wszystkim mogę poprzez grę jawajką przekazać bardzo dużo uczuć, bo wiesz, to nie jest tak jak w tej kukle, że tylko wiesz, ne, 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 ne. Jawajką to ja mogę, słuchaj, zagrać Hamleta, Szekspira, wszystko, wszystkie emocje mogę pokazać, a nie...
Kukła!
Jawajka!
Kukła!
Jawajka!
Kukła!
Jawajka!
Siemanko, to ja, Lusia. Dobrze was znowu widzieć. <laughs> Zostawmy na chwilę dziewczyny z tą ich niedorzeczną kłótnią. Przecież wiadomo, że najwspanialszejszą lalką na świecie jestem ja. <laughs> Chciałabym wam kogoś przedstawić. Kogoś bardzo ważnego, a jednocześnie kogoś, kogo bardzo dobrze wszyscy znacie. Jej zadaniem jest ukryć różne rzeczy, ale tylko do pewnego momentu, bo gdy nadchodzi czas, znika.
A naszym oczom ukazuje się magiczny świat!
Ja wiem, o kim mówisz! O kurtynie!
Tak! Cześć, kurtyna! Opowiedz coś o sobie!
Hej! Jestem kurtyna. No, generalnie to nie za wiele robię w życiu, bo albo coś zasłaniam, albo odsłaniam. <laughs>
Kurtyna! A jakie są rodzaje kurtyn, wiesz?
No pewnie, że wiem. A francuska, czyli rozsuwana i podnoszona jednocześnie. Niemiecka, czyli rozsuwana i włoska, czyli podnoszona. No, a ciekawa jestem, czy wiecie, jaką kurtyną jestem ja?
A wiecie, jak nazywa się siostra kurtyny? Która w pewnym sensie też coś zasłania albo odsłania.
Mowa oczywiście o kulisie.
Kulisa to czarna kotara wisząca z góry lub po bokach sceny, która zasłania różne elementy techniczne.
Można też powiedzieć, że kulisy to takie teatralne drzwi, przez które aktor wchodzi na scenę i schodzi ze sceny.
Kulisy to także miejsce, w którym aktorzy przygotowują się do wejścia na scenę.
Kryją one w sobie wiele zakamarków. Chcielibyście je zobaczyć razem z nami?
Chodźcie, zapraszamy. Chodźcie. Oj, trzeba iść na scenę. Chodźcie.
Teatr to wspaniałe miejsce, ponieważ łączy ze sobą różne dziedziny sztuki.
Jedną z nich jest muzyka.
A czy wiecie, jak nazywa się osoba, która pisze muzykę do przedstawień?
Podpowiemy, że zaczyna się na literę K.
Już na pewno wiecie, że chodzi o kompozytora.
Kompozytora. To właśnie kompozytor dźwiękami, muzyką ubarwia, dopełnia każdy spektakl.
A my mamy dla was niespodziankę.
Tak, tak, halo, halo.
Halo, halo, halo. Już za chwilę połączymy się ze znanym szczecińskim kompozytorem.
Halo, Tomku, jesteś z nami?
Tomku, halo, słyszysz nas? Halo, Tomek?
Tomku, czy mógłbyś opowiedzieć parę słów o swojej pracy?
Hej, nazywam się Tomasz Lewandowski, jestem kompozytorem. Piszę muzykę do różnych przedstawień teatralnych. I mam dla was niespodziankę. Chodźcie ze mną. Ktoś tam nagrywa.
Dzwoni telefon, ty już wszystko wiesz. Wsiadasz w samochód, nie tracisz chwili, bo ktoś na łące lub w zaroślach chwili. Pomagać to nic nie kosztuje. Pomagać, bo ktoś tego potrzebuje. Pomagam chronić ptaki i zwierzęta. Pomagam na co dzień i od święta. Mysz.
No i mamy to. I znajdujemy się w moim domowym studiu, w którym pracuję. Pracuję do przedstawień teatralnych, piszę tutaj muzykę. To pomieszczenie oczywiście jest bardzo dobrze wygłuszone, żeby nie wydobywały się tutaj różne dziwne dźwięki. Na tym mikrofonie nagrywam różne swoje pomysły, które wędrują do reżysera i oczywiście do aktorów. Przed sobą mam komputer, w którym zapisuję różne dźwięki, na przykład dźwięki wokalne. Zobaczcie, nagrane wcześniej.
Wsiadasz w samochód, nie tracisz chwili.
Tu jest program, w którym nagrywam dźwięki. Instrument, w którym mogę sobie grać i dogrywać. A tutaj przeważnie mam scenariusz i z tym scenariuszem pracuję. Pracuje się ciężko, długo, żmudnie, ale efekty zawsze wychodzą dobre.
L jak lalka teatralna. A czym jest lalka? Ja jestem lalką! A czy przedmiot może być lalką? Kurtyna, ty jesteś taka mądra, dużo widziałaś. Może ty wiesz, co to jest lalka teatralna?
No pewnie. Lalką teatralną jest każdy symbol postaci scenicznej. <laughs>
No a po ludzku?
Lalką może być każdy przedmiot poddany animacji, czyli ożywieniu.
Aha, czyli przedmiot też może być lalką.
No nie tylko przedmiot, nawet ręka może być lalką. Dzień dobry. Albo stopa.
Wszystko, kawałek materiału, nawet struga światła. Wszystko może być lalką. Kiedyś na lalki mówiono łądki, kukiełki, choć do dziś niektórzy niepoprawnie używają słowa kukiełki zamiennie z lalki. Kukiełki to małe kukły. A co to kukła? Już wiecie.
Pamiętajcie o tym, kochani pleciugowidzowie. To co, my na dzisiaj już kończymy.
Tak.
Pójdziemy teraz na warsztaty do Karoliny, a potem na lody do Kafe Pleciuga.
O, to wiesz?
Ale dlaczego ja?
Bo ja wygrałam bitwę.
Znaczy nie, przepraszam cię, jeżeli mówisz o bitwie, to ja wygrałam bitwę, ponieważ Jawajka jest zdecydowanie najlepszą lalką na świecie.
Nie, nie, kochana. Nie, nie, ja ci chodzi, ja ci to wytłumaczę, słuchaj.
Nie, nie, słuchaj, ja się na to nigdy nie zgodzę.
Słuchaj, nie, ale masz kij czy nie masz?
Jawajka!
Cześć, mam na imię Karolina i dzisiaj zapraszam Was na warsztaty kukiełkowe. Będziemy robić kukiełkę pudełka. Ja mam takie pudełko, które przypomina mi pewien kształt, kształt zwierzątka, ale Wy możecie skorzystać z każdego pudełka, jakie znajdziecie u siebie w domu. Może być pudełko po paście do zębów albo pudełko po mydle. Będziemy potrzebowali właśnie pudełko, patyczek, na którym obsadzimy naszą kukiełkę, trochę papieru. Ja wybieram papier zielony, ponieważ moją kukiełką będzie krokodyl. Mam też folię samoprzylepną, którą będziemy głównie używać do realizacji tego warsztatu. W pierwszym etapie obkleję całe pudełko na zielono. Potrzebuję wyciąć odpowiednią ilość zielonej folii, tak żeby obkleić całe pudełko. Do obklejonego pudełka teraz przykleimy wszystkie elementy, które odstają, czyli pyszczek, oczy i ogonek, łapki. Wycinam wszystkie te rzeczy z papieru. Ogon przykleję zieloną folią. Ogonek. Teraz wytnę pyszczek.
Też przykleję pyszczek zieloną folią. Nakleję oczy. Czarne źrenice. Dokleję brwi. Pomyślcie o tym, co chcielibyście nakleić swojej kukiełce, swojemu zwierzątku. Ja dokleję jeszcze łapki, może dziurki od nosa. Korzystam trochę z papieru, trochę z folii. 4 łapki. I elementach, które możecie dokleić waszej kukiełce. Wytnę język i wkleję do pyska. Pazurki. Mój krokodyl będzie miał żółte kropki. Powycinam od razu sporo małych kółeczek. Zróbmy zęby krokodylowi. Jeżeli chcemy z tej lalki zrobić kukiełkę, najważniejszym elementem będzie kijek, patyk, na której obsadzimy naszą lalkę. Gotową kukiełkę możecie animować w swoim własnym domowym teatrze. Zapraszam Was do zabawy.